No bo Wiesiek powiedział, że nie chce sędziować. Dobra, no dzięki.
Kółeczko! Chodźcie.
A mi kto przybije piątkę? Jeszcze zanim kółeczko sobie zrobicie, brawo.
A ja też bym chciał.
Pan kierownik też. Z kim jeszcze nie przybijałem?
Brawo.
Piona. Piona Mikołaj, ale powalczyłeś. Wszyscy? Dobra, chłopaki, ja muszę uciekać na muzyków. Ode mnie jedna wielka piona. We wtorek sobie omówimy wszystko.
Róbcie tak. Jej, kolejny punkt. Ja nie. Ja z wami nie grałem. Tak się bawi, tak się bawi, armatura! Tak się bawi, tak się bawi, armatura! Tak się bawi, tak się bawi, armatura! Tak się bawi.
No to tak jak tamci. Ura, ura, ura!
Armatura!
Nie słyszę! Ura, ura, ura!
Armatura!
Nie słyszę! Ura, ura, ura!
Armatura!
Brawo!